18 meczy przed tym dzisiejszym, tak, z tego co mnie pamięć nie myli. 17 wygranych, jedna przegrana, no i dzisiaj 19 mecz, czyli dwie przegrane na 19 meczy. Ja jestem zadowolony, jesteśmy na teraz na drugim miejscu. Nie wiem, jak inne wyniki z innych drużyn, ale i tak nic to nie zmienia, jeżeli chodzi akurat u nas o miejsce nasze. Trener dał zagrać innemu, no, inaczej zbudowanemu składowi, moim zdaniem dobrze. Trzeba dla tych chłopaków, którzy mniej się pojawiali na boisku lub prawie w ogóle, trzeba było dać szansę, trzeba było docenić tą całą sezonową pracę i okej, wynik mógł być trochę lepszy, bo moglibyśmy dwa punkty zdobyć lub jeden punkt, czyli dwa sety lub trzy sety. Ja po cichu liczyłem, że może się uda, ale nie i trudno, to nic. Ja jestem zadowolony, chłopcy pograli, wylądowaliśmy na drugim miejscu i okej.
O czas poprosił trener Piotr Poskrobko. Proszę Państwa, goście prowadzą 18-13.
No tak, taki cel mieliśmy z drugim trenerem, z Mateuszem, żeby właśnie dać pograć tym zawodnikom, którzy mniej grali w całym sezonie. To też oczywiście biorę na swoją odpowiedzialność te zmiany. No akurat może nie do końca wyszło dzisiejszego dnia, może rzeczywiście za dużo tych zmian zrobiłem, ale chciałem też spojrzeć na tych zawodników pod kątem playoffów, bo wiadomo, że przed nami najważniejsze mecze i chciałbym mieć też jakiś obraz co do właśnie dalszej gry i ewentualnych poszczególnych zawodników. No, będzie trzeba to przeanalizować, popatrzeć jeszcze raz na to spotkanie, teraz trochę więcej czasu będzie i myślę, że sobie to spokojnie obejrzę.
To było z jednej strony ryzykowne zagranie z mojej strony, bo rzeczywiście zespół z Zawiercia chyba należy do tych zespołów, które mają dosyć trudną zagrywkę i każdy z nich, który szedł w pole zagrywki, to naprawdę, naprawdę posyłał dosyć trudne te zagrywki i tutaj ustawienie powiedzmy z jednym przyjmującym, który grał do tej pory na tej pozycji i z dwoma zawodnikami, którzy mniej grali, wręcz pierwszy mecz rozegrany, myślę tutaj o Maćku Mendaku, no to na pewno to było ryzykowne z mojej strony. No ale potraktowałem to też w formie takiej, żeby dać mu jakby też szansę pokazania się tutaj suwalskiej publiczności. Chłopak z nami trenuje już drugi rok i jemu też należy się taki występ, pokazanie się. Wiadomo, rodzice są na trybunach, też chcieliby zobaczyć jego w akcji i jemu też to się należy. Odnośnie tego spotkania dzisiejszego, no to myślę, że no od początku źle wchodziliśmy w te sety, które przegraliśmy, bo zaczynaliśmy od stanu chyba 0-4, trzeci set 0-6, no to naprawdę przy takim stanie trudno jest no, wygrać seta. No, zbyt duża przewaga przeciwnika i cały czas ta presja Zawiercia w polu zagrywki, no to na pewno jeżeli byśmy nawet grali punkt za punkt, no to też by było ciężko, bo ta zagrywka Zawiercia naprawdę jest trudna. A jeżeli my zaczynamy od stanu 0-6, no to jest tym bardziej trudniej. No, jestem trochę rozczarowany, przyznam szczerze, tym spotkaniem. Myślałem, że jednak uda nam się te dwa sety chociaż wygrać i tym samym zapewnić sobie pierwszą lokatę. No niestety nie udało się. Ja w pełni odpowiedzialność biorę na siebie.
Punktują goście. Jest 22-16. Zagra Bartosz Dzierżanowski.
Karol Rabiak i punkt dla biało-niebieskich.
Odnosząc do dzisiejszego spotkania, to chyba moi przedmówcy wszystko powiedzieli. Ja tylko powiem, że jako zawodnik, który włożył dużo serca i walki w ten sezon, bardzo mocno żałuję straconej szansy, bo historyczne pierwsze miejsce, no myślę, że to jest taki fajna taka wisienka. Oczywiście ona nie daje nam nic specjalnie poza rozstawieniem przed play-off, ale dużo trudu, dużo pracy, dużo, dużo stresu włożyliśmy w ten okres cały od sierpnia, jak się spotkaliśmy i no żałuję, że w Suwałkach jako tutaj, że nie udało nam się tego historycznego wyniku zrobić. A odnosząc do całej rundy, myślę, że bardzo pozytywnie. No, my przeszliśmy drogę z piekła do nieba, także pokazaliśmy, że jako zespół tworzymy przede wszystkim ten zespół, mamy charakter, nie boimy się walki, nie boimy się żadnego przeciwnika i potrafiliśmy to udowodnić w bardzo trudnym momencie w październiku, kiedy graliśmy bardzo słabo. Później przyszedł listopad, później był grudzień, gdzie wygrywaliśmy mecze, później wszyscy wieszczyli nam, że musi przyjść kryzys, musi przyjść słabsza forma, dyspozycja i kiedyś Ślepsk musi zacząć przegrywać. My na przełamanie tego wszystkiego zaczęliśmy nowy rok bardzo dobrze i kontynuowaliśmy tą dobrą passę z takimi fajnymi spotkaniami jak tutaj w Pucharze Polski z Cuprumem Lubin. Także generalnie myślę, że na mocną piątkę teraz myślę, że ten dzisiaj taki prysznic, letni, wiosenny deszcz sprawi, że trochę z większą jeszcze pokorą podejdziemy teraz do tych 2 tygodni treningów i może play-offy dla nas będą szczęśliwe, że spotkamy się tutaj co najmniej jak będziemy na etapie półfinału w rozgrywkach pierwszej ligi.
Siatkarzem tego meczu, MVP tego spotkania. Siatkarz Warty Zawiercie z numerem 11, Bartosz Dzierżanowski. Gratulacje! Gratulujemy. Proszę Państwa, zostańmy jeszcze trochę, aby podziękować za fazę zasadniczą Ślepska Suwałki. No i mówiłem Państwu, będzie też niespodzianka. Wszystkich dziennikarzy zapraszam już za 2-3 minuty na konferencję prasową, podczas której prezes Ślepska Michał Wiszniewski podsumuje rundę zasadniczą, podczas której prawdopodobnie pojawią się też inni goście. Zapraszamy serdecznie dziennikarzy już za
Pozdrawia wszystkich zawodników oraz wszystkich trenerów i życzę, aby mecze play-off były dobre dla nas i zwycięsko. I życzę wesołych świąt.
To jest najlepsze radio w polskim internecie. To jest najlepsze radio w polskim internecie. Słuchaj nas 24 godziny na dobę.